Cześć przyjaciele! Silnik 2,4 litra, 170 km. Został opracowany wspólnie przez Hyundai i Mitsubishi. Jednostka ta reprezentowana jest wśród 90% ofert na rynku wtórnym. Inne silniki są dość rzadkie na rynku. Są to 2-litrowe, wolnossące benzyny, 158 km oraz turbodiesel z pompowtryskiwaczami opracowane przez Volkswagena, 140 km. Ten ostatni ustąpił w 2010 roku miejsca 2,1-litrowemu turbodieselowi Mercedesa, OM 651 136 i 163 km. Silniki diesla przeznaczone były na rynek europejski. Silniki benzynowe są bardzo niezawodne. Do napędu paska rozrządu zastosowano trwały łańcuch. Luz zaworowy reguluje się wybierając popychacze. Jednak zwykle nie jest to konieczne. Przerwy w pracy silnika, jak zwykle, spowodowane są wadliwą przepustnicą. Od 100 do 150 tysięcy km plastikowe koła zębate zużywają się, a rzadziej tablica elektryczna ulega awarii. Czasami zawodzi także katalizator. W wielu przypadkach konieczna była wymiana pękniętego kolektora wydechowego. W starszych pojazdach o przebiegu powyżej od 250 do 300 km wzrasta zużycie oleju. Zwykle problem eliminuje się poprzez wymianę uszczelek trzonków zaworów. W skrajnych przypadkach przyczyną zwiększonego zużycia oleju są zapiedzone pierścienie. Wersje z silnikiem diesla były wyposażone wyłącznie w 6-biegową manualną skrzynię biegów. Czasami trzeba było go naprawić po od 250 do 300 tysiącach kilometrów. Silniki benzynowe łączono zarówno z 5-biegową manualną skrzynią biegów, jak i przekładnią CVT2 CVT. Japońska bezstopniowa skrzynia biegów JF011E produkcji Jatco była montowana w wielu samochodach różnych marek: Nissan, Mitsubishi, Renault. Wbrew obawom wariator jest dość niezawodny. Jednak niektórzy właściciele musieli udać się do centrum serwisowego po od 150 do 200 tysiącach kilometrów, aby naprawić skrzynię biegów. Jednocześnie wiele przekładni CVT nie powoduje problemów przez 250-300 tysięcy km. Jesienią 2013 roku przekładnia CVT ustąpiła miejsca 6-biegowej automatycznej skrzyni biegów Hyundai PowerTech 6 F24. Skrzynia była używana w wielu samochodach i sprawdziła się pod względem wytrzymałości. Jak dotąd nie było żadnych problemów z automatem i kompasem. Jeep Compass jest dostępny zarówno w wersji z napędem na przednie, jak i na wszystkie koła. Napęd na wszystkie koła mogły mieć tylko samochody z silnikiem benzynowym o pojemności 2,4 litra i turbodieslem. Zostały wyposażone w system Freedom Drive, który łączy tylne koła w przypadku poślizgu przednich kół.
Odpowiedzialne za to było elektromagnetyczne sprzęgło wielopłytkowe z ręczną blokadą. Napęd na wszystkie koła jest niezawodny. Jednak po od 150 do 200 km dochodzi do wycieków płynu roboczego z elementów skrzyni biegów. Uszczelki będą musiały zostać wymienione. Przednia oś Jeepa Compassa wyposażona jest w kolumny MacPhersona, a tylna oś ma konstrukcję wielowahaczową, 4 dźwignie na koło. W ramach modernizacji z 2011 roku podwozie otrzymało nowe resory, amortyzatory oraz tylny stabilizator o większej średnicy. Jeśli ciche bloki przedniego zawieszenia zwykle osiągają 100-150 tysięcy km, tylne mogą ustąpić po 50-80 tysięcy km. Przeguby kulowe zwykle męczą się po 100-150 tysięcy km. W odstępie od 100 do 150 km należy również zaktualizować amortyzatory. W starszych pojazdach, które były użytkowane w słonych warunkach zimowych, czasami konieczna jest wymiana przegniłej przedniej lub tylnej ramy pomocniczej. Łożyska kół wytrzymują ponad od 100 do 150 km. Przednie wymienia się osobno, a tylne wymienia się w komplecie z piastą. Bliżej 200 tysięcy km przekładnia kierownicza może pukać lub przeciekać. W przypadku modeli w wieku od 12 do 14 lat pojawiły się pytania dotyczące jakości malowania. Stwierdzono odpryski farby wzdłuż krawędzi maski. W starszych egzemplarzach ślady korozji można znaleźć na spodzie drzwi i pokrywie bagażnika. Po od 100 do 150 km kabel kolumny kierownicy może ulec uszkodzeniu. W takim przypadku pojawia się błąd poduszki powietrznej, nie działa sygnał dźwiękowy i przyciski sterowania radiem na kierownicy. Czasami zawodzi również silnik napędowy przepustnicy recyrkulacji powietrza. A po 250 tysięcy km grzejnik na grzewnicy może wymagać naprawy. Kolejnym słabym punktem jest blok przekaźników. Znajduje się w nadkolu pod lewym reflektorem. Blok nie jest wystarczająco uszczelniony. Z powodu wnikania wilgoci styki, przekaźniki i przewody gniją. W efekcie dochodzi do zakłócenia pracy silnika, układu chłodzenia, skrzyni biegów czy układu napędu na wszystkie koła. Okablowanie również daje o sobie znać. Na przykład z powodu korozji przewodów w lewym progu układ napędu na wszystkie koła przestaje działać. Lub okablowanie w obszarze osłony wariatora, we wnęce lewego przedniego koła, jest postrzępione, co prowadzi do nieprawidłowego działania wariatora i błędnej skrzyni biegów. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.